You can have my toast, Gwen. It was a good movie, right, Gwen? I dub thee Casa Gwen. Got anything in a G? But I can't leave without saying goodbye to Gwen. Gwen!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Plan totalnej porażki. Plan totalnej porażki.
Podsumowanie. Co tam u was słychać, kochani? Witam w zupełnie nowym, totalnie odjazdowym podsumowaniu wydarzeń z planu Totalnej Porażki!
W tym programie będziemy wam serwować najbardziej odjechane akcje!
Czeka was z nami superowa zabawa! Ha, ha, ha. Jestem Jeff.
A ja jestem Bridget.
Pamiętacie nas z takich seriali jak Wyspa Totalnej Porażki i z jego świetnej kontynuacji Plan Totalnej Porażki. Ho!
Wylecieliśmy zacałowani i straciliśmy szansę na milion dolców.
Myślałem, że obściskiwanie dobrze się sprzedaje w T V. Ale co tam, mamy nasz własny show i to jest odjazdowe, prawda? Hej!
<laughs> Jasne. Będziemy wam umilać czas. Zostaniemy z wami przez cały sezon.
Jak wam się podoba plan totalnej porażki? Pełny odjazd, nie? Bardzo się cieszymy, że jesteśmy z wami.
Tak, mówcie za siebie, dobra?
Ależ ja mówiłem za siebie! Ha! Cieszę się, że się odezwałaś. Powitajcie Ewę! Sprowadziliśmy wszystkich kumpli z pierwszego sezonu.
Może i są przegrani, ale nie dla nas, prawda, Jeff?
Och, jacy oni słodcy!
No dobra, oto Cody.
I Noah!
Izykiel,
Haha, siemka kujonie! Prosimy o brawa dla Ewy!
Katie i Sadie.
Ojej! Ale jest być tu razem z wami!
Powitajcie Courtney!
Nie odpuszczę, puścimy ich w skarpetkach, Michael.
Haha, kurczę, no nieźle. <laughs>
Oto Tyler!
Tu jesteś, ziom! Mógłby ktoś o tym powiedzieć Lindsay?
Dostajemy od was setki es em esów i e-maili.
Mamy też w planach wideokonferencję. To będzie super, super czat!
Izzy, to znaczy Kalejdoskop, wpadnie do nas.
I oczywiście Trent!
O, żal biedaka, co nie? Cała ta sprawa jest taka niefajna.
Tak strasznie było nam go szkoda. Poprzestawiało mu się jeszcze bardziej niż mojej siostrze. Cześć, Cindy! Ale i tak jest po prostu boski. A, a chce mi się płakać, kiedy sobie przypomnę, co mu się przydarzyło. Ojejuniu, mnie też!
Eee, no dobra, dzięki, już wystarczy. Za chwilę powitamy naszego pierwszego gościa, ale najpierw krótki film.
Izzy nie spędziła zbyt wiele czasu na planie totalnej porażki.
Ale wymiatała jak nikt inny.
Najpierw zadurzyła się w potworze.
A potem nieźle oberwała od szefa Hatcheta.
<laughs> Szef bał się, że ją zabił. Patrzcie, jak spietrał.
Pozieleniał ze strachu. <laughs> O, patrzcie, uwielbiam ten moment. Ożyła, ale numer. Ostatecznie to Duncan zabił szansę Izzy, kiedy obydwoje pojawili się na scenie.
Och, to był dramat. Ale naszej diwy to nie zniechęciło. Nasz pierwszy gość przebierał się za niedźwiedzia grizzly i siusiał do basenu. Jest poszukiwany przez królewską policję konną. Izzy lub inaczej Kalejdoskop!
O! Jestem w telewizji! Fu! O, ups, <laughs> krakersy, wracajcie tu.
Oskop!
Oskop!
Cześć, Bridget! Cześć, Jeff! Miło mi was widzieć!
Dzięki, wzajemnie. Co za kanał z tym programem. Nie fajnie stracić szansę na milion dolców.
No tak, wiecie coś o tym. Cześć, dziewczyny!
Cześć, Izzy!
Witam wszystkich przed telewizorami. O, krakersik! To mój były chłopak Graham! Od roku mam zakaz zbliżania się do niego. Pamiętasz proces? To była jazda! Wiecie, byliśmy na sali, a sędzia grzmiał. Nie wolno ci zbliżać się do powoda na bliżej niż dwieście metrów, bo poniesiesz surowe konsekwencje. <laughs> dwieście metrów to dużo, ale dałam radę. Przy okazji, Graham, z czego masz żaluzję w pokoju? Są zrobione z ołowiu? <laughs> Nawet przez lornetkę nic nie widzę. <laughs> Brak mi cię, krakersiku. Z tęsknoty objadam się krakersami. Są odjechane.
Zupełnie jak ktoś, kogo znamy.
<clears throat> Słuchaj, <clears throat> Izzy, jakie to uczucie być pierwszą wyautowaną osobą?
Nie mam pojęcia, Jeff. Ty mi powiedz.
My pierwsi wylecieliśmy z programu.
Czy to było przykre? Upokarzające? Bolesne doświadczenie, Jeff?
Jasne, że to było przykre. No wiesz, marzysz o wielkiej forsie i wtedy nagle... Ej, to ja tu jestem od zadawania pytań.
Jestem otwartą księgą. No tak będzie, kiedy już ją napiszę. Będziecie mogli ją czytać. <laughs>
Pamiętasz, o czym myślałaś, kiedy cię odstrzelili?
Wtedy, kiedy nie dostałam pozłacanego Chrisa? No cóż, będę z wami szczera. <laughs>
Jej, to jest aż tak bolesne wspomnienie?
Nie, ale nie mogę kłamać. Mam wszczepiony mikrochip, który bardzo boleśnie razi mnie prądem, kiedy mówię nieprawdę. O, masz ładny tobricz. Au! <laughs>
O, rany. Powiedz, co myślałaś, kiedy nie dostałaś pozłacanego Chrisa? Co wtedy czułaś?
Że nie dostanę statuetki z mlecznej czekolady. O, kiedyś w szkole rzeźbiłam czekoladowy akt. Nauczyciel powiedział, że jestem bardzo uzdolniona. Au! Dobra, dobra, dobra. Powiedział, że jestem szalona. <laughs> Dosłownie tak się wyraził.
Pora na naszą grę, którą nazwaliśmy Prawda albo Młotek! Haha, oto zasady. Zadajemy pytanie i jeśli udzielisz złej odpowiedzi, spadnie olbrzymi młot i zwali cię z krzesła. Haha, jasne?
Jak chip nie zadziała, walnie mnie młot.
To co, możemy zaczynać?
Ha, pudło!
Masz refleks, Oskop. Bridge, pierwsze pytanie.
A tak, jasne. Drugi sezon bardzo dobrze się dla ciebie zaczął. Kiedy to się zmieniło?
Chyba wtedy, kiedy odmówiłam wejścia w tajny układ z szefem.
Znaczy, że szef proponował ci zawarcie tajnego sojuszu?
Aha, powiedział, że pomoże mi wygrać, jeśli podzielę się z nim kasą.
A! O, chwila! Mamy nieemitowany dotąd klip. Ale czad!
Załatwię ci wygraną, mała. A nagrodą podzielimy się pół na pół.
Ha, juhu! O nie, o nic z tego, szefuniu! Ha, ha!
O!
Nie mogę uwierzyć, że szef to zrobił.
Co za kopnięcie! Spójrzcie tylko!
<laughs> Ale koleś ma minę.
Boi się, że też dostanie.
Nie skrzywdziłabym stażysty. Wow! <laughs> Tym razem mało brakowało.
<laughs> A co się wydarzyło potem?
Wydaje mi się, że szef zawarł układ z D J-em. Całe to aktorskie wyzwanie było chyba ustawione tak, żebym przegrała. Ale co ja tam wiem?
Najwyraźniej całkiem sporo.
Otrzymaliśmy pytanie od widza. Gluk trzysta pięćdziesiąt pyta, jak myślisz, czy D J w końcu pęknie?
No, tego nie wiem, ale miałam kiedyś pękniętą rękę. Patrzcie, jaka jest teraz giętka. Umiem tak. Nieźle, co?
Możemy pogadać o Trencie?
Tak! Niech żyje Trent!
Trent to taki porządny facet. Nie zasłużył na to, co go spotkało, prawda?
Oczywiście, że nie!
A wszystko z powodu Gwen.
O, o, chwila, moment, Bridge. Ludzie się rozstają. To nie była wina Gwen.
Przez nią Trent stracił szansę na milion dolarów.
<clears throat> To co? Gwen namówiła drużynę Trenta, żeby go wywaliła, ale to nie znaczy... O, co?
O rany, nie! Co ty gadasz? Co zrobiła Gwen? To jakiś żart, tak?
O, nikt mu o tym nie powiedział? Sorki, ziom.
Biedny Trent.
Niby skąd miałem wiedzieć? <clears throat> Dobra, przegiąłem. Co za niefart. Gwen może y, zrobiła Trentowi małe kuku, ale Gostek celowo przegrywał wszystkie wyzwania. I tak by go wywalili.
<laughs> Być może, ale Gwen wbiła mu nóż w plecy, rzuciła go i nastawiła drużynę przeciw niemu, żeby chronić swój tyłek. To podłe.
Gwen to łajza. Powinna oberwać.
Nie róbcie z Trenta niewiniątka. Przecież kiedyś całował się z Heather. Gwen była załamana. Pamiętacie?
Ja pamiętam! W pierwszym sezonie Trent oszukiwał Gwen.
To była wina Heather. Podstępem skłoniła go do pocałunku.
Kto nie miałby ochoty pocałować najfajniejszej laski w programie? Co?
Czy ja dobrze usłyszałam? Heather to najfajniejsza laska w programie?
E, chciałem... E, źle, że ją pocałował. Fuj, ja bym nie mógł. E. No powaga! Tylko ty mi się podobasz, Bridge. Jesteś słodka i miła, a Heather to taka... ostra.
Chyba raczej podła, Kolo. Zapomniałeś już, jak mnie traktowała w pierwszym sezonie?
Wszystkich traktowała tak samo.
O, a mimo wszystko uważa się za najfajniejszą laskę? To może umów się z nią.
Tak? To ty się umów z Trentem. Bronisz go rękami i nogami.
E, pokazywałam wam już numer z powiekami?
Chyba powinniśmy zrobić przerwę.
O, znaczy, że chcesz ze mną zerwać? No wspaniale, Bridge.
Chodziło jej o przerwę reklamową. Wrócimy za chwilę!
Ten odcinek podsumowania oglądacie dzięki przydrożnemu zajazdowi szefa. Wstąp do nas i przynieś własne mięso. Upieczemy, co dostaniemy.
Witam po przerwie. Rozmawiamy o Gwen i Trencie z Jeffem i Bridget. Mieliśmy tu małe nieporozumienie, ale już jest w porządku, tak?
Tak, w porządku, jasne.
Tak.
Dobra. Nasze gruchające gołąbki nie potrafią się w niczym zgodzić. Bridget trzyma, a Jeff trzyma.
Strony Trenta.
Stronę Gwen. Jo, hu.
Musimy rozstrzygnąć ten spór zakochanych, więc bardzo proszę o es em esy i maile. O, możecie korzystać z łączności pozazmysłowej. Jestem psychotyczna.
Chyba raczej psychiczna.
Jestem prawie pewna, że terapeuta powiedział psychotyczna. <laughs> No dobra, może zaczniemy od Trenta. Eee, dajcie coś weselszego, dobra?
Przyjrzyjmy się związkowi Gwen i Trenta. Proszę o film.
O, zauroczenie. Dobrze pamiętam ten stan.
Trent nie widział nikogo poza Gwen, kiedy śpiewał piosenkę na przeglądzie talentów. Jakiż on kochany.
Tak, był naprawdę kochany, kiedy Gwen została zakopana żywcem, a Trent zapomniał ją odkopać.
Incydent na plaży poszedł w zapomnienie, ale wtedy Heather postanowiła pocałować Trenta na oczach Gwen.
Gwen była zdruzgotana.
I Trent także. Ale zrehabilitował się, wspierając Gwen w finałowym wyzwaniu.
Biegł za nią z kawałkiem skały w rękach.
To było urocze i wtedy Gwen mu wybaczyła.
Ale na planie filmowym związek Gwen i Trenta nie przetrwał.
Znaleźli się w przeciwnych drużynach, a stres związany z rywalizacją ich przerósł.
To znaczy przerósł Trenta.
No, troszkę padło mu na mózg. Gwen go rzuciła i doprowadziła do wykopania go z programu.
Przecież sabotował działania swojej własnej drużyny. Makiety i tak by się go pozbyły. Ten ziom nie zasłużył na milion dolarów, kumasz?
Czas, żeby to rozstrzygnąć. Rozmowa czy siłowanie na kciuki?
Wolę gadać.
Dobra, wiemy, co wy myślicie. A co mają do powiedzenia inni?
Początkowo trzymałam stronę Trenta. Było mi go żal. Ale przypomniałam sobie załamanie Gwen po pocałunku Trenta i Heather. Chyba raczej Heather i Trenta. To to samo. E, nie, wcale nie. To jakby powiedzieć, że w drugiej klasie dostałaś niebieski kostium kąpielowy przede mną, a ja miałam go pierwsza. To nieprawda! Tak było!
Ja jestem po stronie Gwen. Jest boska, no i mam jej stanik.
Trzymam stronę Gwen. Nie dlatego, że ją lubię, tylko dlatego, że Trent jest frajerem. Z wyboru.
Może posłuchamy teraz Trenta.
<laughs> To ty zdradziłaś mnie! Ty zadałaś krwawy cios! Już mnie nie ma tu, już nie dotknę twoich ust. <laughs>
Nasz kolejny gość został porzucony przez dziewczynę i podstępnie pozbawiony szansy na milion dolców. Wielkie brawa dla Trenta!
Podsumujmy jego przygody na planie totalnej porażki.
Miło, że do nas wpadłeś, ziom. Byłem brutalny, sorki.
Jeffowi jest bardzo przykro z powodu tego, co powiedział.
Spoko, nic się nie stało.
To jak to było, Trent?
Eee, właściwie sam nie wiem. Zanim trafiliśmy do przeciwnych drużyn, wszystko było w porządku. Potem Gwen i Duncan się spiknęli.
Och, Duncanowi się za to dostanie!
No i jeszcze doszła rywalizacja.
To chyba nie wszystko.
Chodzi ci o to, że nam odbiło, tak?
Nie, ziom, tobie odbiło. Uważaj na to, co mówisz, bo wielki młot może spaść i przerobić cię na krwawą miazgę. <laughs>
E? E, w pewnym momencie uznałem, że Gwen jest ważniejsza od pieniędzy.
Ej, co jest grane? No, gdzie ten młot? Grałeś o milion dolców, ziom.
A my odpuściliśmy tę kasę.
I jakoś tak straciłem ochotę do gry. Zawiodłem swoją drużynę. Sorki, makiety.
Muszę cię zapytać o tę historię z liczbą dziewięć, ziom. Popatrzmy.
Dziewięć fos, dziewięć flag, <laughs> dziewięć wspaniałych komnat.
Cztery litery w imieniu Gwen, pięć liter w imieniu Trent, dodaj je i masz!
Dziewięć? Robi wszystko dziewięć razy z mojego powodu?
Ach, ludzie, to nie dlatego dziewiątka jest moją szczęśliwą liczbą.
No, no co ty?
Duncan to idiota, ale potrafi nieźle zamącić. Liczba dziewięć nie ma nic wspólnego z Gwen. Miałem kiedyś kolejkę, dziadek mi ją podarował. Przed jego śmiercią jedno z kół odpadło, zostało ich dziewięć. To mnie załamało, więc mama powiedziała, że dziewięć to moja szczęśliwa liczba.
Ojejku, trzymam stronę Trenta. Ja też!
E, mogę zmienić zdanie?
Wiedziałem, że Duncan coś kombinuje.
<laughs> Przyjrzyjcie się minie Gwen, a tak będzie wyglądać, kiedy pozna prawdę. Dostaliśmy całą masę maili. Śnieżynka pisze, Trent, jakie dziewczyny cię pociągają? Hmm.
Do tej pory takie jak Gwen. Muszę sobie znaleźć nowy ideał.
Wybierz mnie! Tutaj, Trent!
Sorki, dziewczyny, ale nadszedł czas na wideokonferencję. Jest z nami Ginger z Sudbury. Co słychać, Ginger?
Trent, byłabym szczęśliwa, gdybyś oszalał na moim punkcie. <laughs>
No i proszę, kolejna wielbicielka.
Eee, tak.
Dzięki, Ginger. Jest z nami także Steve E. Yeti? Z Vancouver.
<laughs> Co słychać, ziom?
Chris McLean
jest najlepszym gospodarzem show! Kto wam powierzył program? Dziadostwo!
Ej, Chris! Mieliśmy razem skoczyć na masażyk. E, jesteś na wizji?
Chris?
Nie wierzcie w to, co mówi Izzy. Ona jest szalona!
O, mamy telefon. Halo?
Gwen i Trent są do bani!
Lepsza jest Ewa!
Trzymasz stronę Ewy? Dlaczego?
To ona powinna była zdobyć sto patyków! Walnę każdego, kto...
Ewa!
O, skoro już mowa o przemocy, pora na grę. Po tym zostanie ślad.
Och, upokorzeń ciąg dalszy.
Ziomy, obejrzyjcie to, co nie weszło do programu.
To musiało Duncana nieźle zaboleć.
O, no masz. A za chwilę znowu oberwie. Trent, wiem, że chciałbyś przyłożyć mu za to, co powiedział Gwen. Ale chyba zaraz wyręczy cię potwór. <laughs> Auć! <laughs> Nawet nie wiem, co tutaj narysować. Po tym na pewno zostanie ślad. <laughs> O, to było mocne.
Mógłbym teraz zaśpiewać piosenkę? Napisałem ją zaraz po rozstaniu z Gwen.
O, oczywiście, Trent.
Wyrwałaś serce z duszy mej. Odrzucasz każdy mój S M S. A pamiętam te noce, kiedy gwiazdy migocząc rozświetlały niebo nam. Powiedziałem wtedy, że to właśnie ty jesteś całym światem mym i jestem sam.
Bridge, przepraszam za tę całą historię z Heather. Uważam cię za najfajniejszą laskę na... na całej planecie.
O, dziękuję nawzajem. To znaczy, niezłe z ciebie ciacho.
Jesteście szczęściarzami, tworzycie taki fajowy... zdrowy związek.
Możemy prosić o ten młot? To już chyba koniec! Jeff i Bridget wkrótce się z wami spotkają.
Jeżeli ich nie zwolnią. Ziomy!
Mm, o, czeka nas niesamowity sezon.
Mm, na razie zobaczymy się z wami na żywo w następnym podsumowaniu. Mm. Mm.
Zapraszamy też w imieniu Chrisa. Zobaczcie, co się już wkrótce wydarzy na planie totalnej... Mm.
Porażki!
Plan totalnej porażki.
Podsumowanie.
Mm.
Mm. Mm.
Mm.